Państwo w Wronowie cieszą się z narodzin córki. To pierwsze dziecko urodzone w dwa tysiące trzynastym roku w Tarnobrzegu. Rodzice jeszcze nie podjęli ostatecznej decyzji, jak dziewczynka będzie miała na imię. Najprawdopodobniej będzie to Weronika.
Wczoraj o godzinie siedemnastej czterdzieści pięć przyszła na świat ta oto piękność, prawdopodobnie Weronika, sześćdziesiąt centymetrów, trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt gramów. No i wszystko jest w porządku, zdrowa. Dziękujemy tutaj panu doktorowi, e, za opiekę. Mm, Pani doktor Wilk też tutaj się zajęła noworodkiem, oceniła na dziesięć punktów, więc wszystko w porządku.
Pierwszego malucha w Tarnobrzeskim Szpitalu Wojewódzkim odwiedził Norbert Mastalerz, prezydent Tarnobrzega, który przekazał rodzicom symboliczny upominek z okazji narodzin córki.
Mamy nową tarnobrzeżankę. Jak tato e, po konsultacji z mamą zakłada, że będzie miała na imię Weronika, ale to się może zmienić do momentu rejestracji. Zdarzały się przypadki, kiedy tato pod wpływem radości i, i, i naprawdę nieskrywanych emocji szedł do Urzędu Stanu Cywilnego i w międzyczasie zmieniło mu się imię dziecka, więc rzeczywiście to tata, tato ma jednak tą przewagę nad mamą, że e, występując do Urzędu Stanu Cywilnego o akt, no, to imię może ulec zmianie.
Radość z powodu narodzin nowego członka rodziny nie ukrywał również dziadek dziewczynki, Władysław Stępień, radny Sejmiku Województwa Podkarpackiego.
To jest trzecia wnuczka. Mamy jednego wnuka, Stępień się nazywa. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo miasto Tarnobrzeg jest naszym miastem i nasza wnuczka powitała Nowy Rok właśnie jako pierwsza mieszkanka Tarnobrzega. Jesteśmy dumni z tego. Gratulujemy naszej córce, zięciowi. Dziękuję wszystkim, którzy się opiekowali córką w czasie ciąży, wszystkim lekarzom, pielęgniarkom, kierownictwu szpitala. No i cieszę się bardzo, że mogę świętować tą radość razem z panem prezydentem Norbertem Mastalerzem.
Choć bardzo często mówi się o niżu demograficznym, to statystyki prowadzone w tarnobrzeskim szpitalu pokazują, że liczba urodzeń utrzymuje się na tym samym poziomie.
Tu reguły nie ma. Termin porodu przychodzi nieubłaganie i tu nie można nic przesunąć, oddalić czy odroczyć do tego. No zazwyczaj pacjentki w czasie świąt chcą, szczególnie Bożego Narodzenia, spędzać w domu. No nie zawsze się to udaje, jeżeli ten termin jest, e, wypada na okres świąt. Wiadomo, że atmosfera świąteczna, prace domowe <clears throat> przedświąteczne, no wywołują czasami bóle porodowe. No i pacjentka chciałaby urodzić po świętach, po Nowym Roku najczęściej, no niestety wypada nieubłaganie <clears throat> czynność porodowa i trzeba rodzić. Na to, na to tego się nie da przesunąć, odroczyć. <clears throat> Wiadomo, że liczba porodów zmniejsza się w całej Polsce.
No, u nas utrzymuje się prawie na tym samym poziomie, chociaż z jakąś tendencją zniżkową. W tym roku, w roku dwa tysiące dwunastym było osiemset siedemdziesiąt porodów, czyli utrzymujemy się na tym poziomie, co w ubiegłym roku.
Dzięki najnowszemu rozporządzeniu Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji na mapie Polski pojawi się Jezioro Tarnobrzeskie. Zmiany przygotowane przez ministerstwo dotyczą nowych nazw geograficznych i korekt w nazewnictwie. sześćdziesiąt osiem miejscowości zmieni swoje dotychczasowe nazwy, natomiast sześćdziesiąt siedem całkowicie zniknie z mapy Polski. Dodatkowo czternaście obiektów otrzyma oficjalne nazwy. Wśród tych nielicznych zmian, jakie są zaproponowane przez Ministerstwo Administracji i Cyfryzacji, istotne novum dotyczy Jeziora Tarnobrzeskiego, które zostanie oznaczone na mapie.
Co do samej wody, to, to na pewno dla samej wody nie ma to znaczenia większego, jeśli jest tak atrakcyjny akwen wodny i jest rzesza miłośników wypoczynku nad nim, to bez względu na to, czy będzie się to nazywać drugim Balatonem, czy będą to Śniardwy, czy będzie to Jeziorak, to osoby spragnione odpoczynku, czy uprawiania sportów wodnych, czy odpoczynku na brzegu, wylegiwania się na słoneczku, będą z tego akwenu korzystały.
Początkowo były zbiornik funkcjonował pod nazwą Zalewu Machowskiego. Z czasem jednak radni przyjęli uchwałę, dzięki której ustalono oficjalną nazwę zbiornika. Obecne oznaczenie akwenu na mapie może przyczynić się do spopularyzowania zarówno miasta, jak i jeziora.
Pomny zasług społeczności dawnego Machowa dla, dla rozwoju kultury czy lasowiackiej, czy kultury związanej z tymi terenami, no to za lat dziesięć no nikt nie będzie pamiętał, że tu kiedyś, kiedy wchodziły pierwsze koparki i rozpoczynała się wielodekadowa działalność kopalni siarki Machów, istniała wioska o tej nazwie jak Machów, jak Kajmów. Ja deklarowałem przy okazji e, przekonywania radnych do nazwy Jezioro Tarnobrzeskie, że w stosownym czasie powinien e, kamień czy jakiś obelisk upamiętniający te dwie wsie, które e, znikły wskutek działalności człowieka z powierzchni ziemi, w tym przypadku wydobycia siarki, powinny zostać dla potomnych upamiętnione. I myślę, że rok dwa tysiące trzynasty jest doskonałym ku temu czasem. Rok dwa tysiące trzynasty, przypomnę, jest rokiem profesora Pawłowskiego w okrągłą rocznicę, przypadającą sześćdziesiątą rocznicę odkrycia złóż siarki i rozpoczęcia dynamicznego rozwoju gospodarczego naszego miasta.
Tarnobrzeg został uhonorowany tytułem Gminy na Piątkę w drugiej edycji rankingu dobrych praktyk w obsłudze przedsiębiorstw.
Ranking zorganizowany został przez Studenckie Koło Naukowe Przedsiębiorczości i Analiz Regionalnych działające przy Instytucie Przedsiębiorstwa w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie. Badania przeprowadzone zostały metodą tajemniczego klienta. W ten sposób zespół badawczy przebadał witryny internetowe oraz kontakt mailowy gmin i dzielnicowych urzędów z całego kraju.
Myślę, że samo badanie i inicjatywa Koła Studenckiego Szkoły Głównej Handlowej jest o tyle cenne, że no nie jest ono w żaden sposób reżyserowane. Nikt z ocenianych, w tym przypadku ocenianych samorządów, nie ma wpływu na, na ocenę i na notę wystawioną przez organizatorów tego rankingu, bo tak naprawdę no, nikt z urzędników nie wiedział o tym, że ktoś podszywa się pod potencjalnego inwestora, przedsiębiorcę, który chce załatwić sprawy gospodarcze stricte w Urzędzie Miasta.
Ponadto badania zostały podzielone na dwie zasadnicze części. Audyt stron internetowych oraz kontaktu elektronicznego z gminami, które uzyskały w rankingu potencjalnej atrakcyjności inwestycyjnej klasy A oraz F za dwa tysiące dziesiąty rok.
Wyróżnienie to no, cieszy, na pewno cieszy, a przede wszystkim ja patrzę przez pryzmat praktyczności, bo, bo dzisiaj każdemu samorządowi potrzebna jest obecność w mediach i na pewno taki tytuł powoduje, że ktoś zwraca uwagę na miasto Tarnobrzeg.
Autorzy rankingu podkreślają, że ich inicjatywa kładzie ogromny nacisk na wskazanie dobrych praktyk w zakresie obsługi klienta.
Trwa akcja Siarkowcy Dzieciakom, którą można wspierać, wrzucając pieniądze do puszek rozmieszczonych w tarnobrzeskich lokalach. Za nami też pierwsza impreza sportowa powiązana z czwartą edycją tej charytatywnej akcji. W niedzielę w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbył się piłkarski turniej osiedlowy, w którym wzięło udział dwanaście drużyn z Tarnobrzega i okolic. Najlepsze zespoły prezentowały bardzo wysoki poziom. Ostatecznie w trwających kilka godzin zmaganiach triumfował zespół Bułgar, który w finale pokonał Serbinów. Na trzecim miejscu zakończył turniej zespół Elita. Wielki finał akcji zaplanowano na sobotę piątego stycznia. O godzinie osiemnastej w hali Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden reprezentacja tarnobrzeskich kibiców zagra mecz pokazowy z działaczami tarnobrzeskiego klubu. W czasie tego prestiżowego meczu zaplanowano jeszcze kilka innych atrakcji. Między innymi będzie można wylicytować oryginalne, podpisane przez piłkarzy, koszulki Siarki Tarnobrzeg i Jagiellonii Białystok. Wszystkie zebrane pieniądze przeznaczone będą na zakup komputera i wyposażenie salki sportowej w Tarnobrzeskim Domu Dziecka. To już czwarta edycja akcji. Dotychczas dzięki tej cennej inicjatywie udało się kupić kilka rowerów, wyposażyć salkę audiowizualną i wyremontować kilka pomieszczeń w Tarnobrzeskim Domu Dziecka.